Taki zwykły CX to jest lokomotywa. SX, taka charakterystyka Honda Civic benzynowa bez turba. Robi robotę. Podobnie, wow, to nie było mądre. Cześć kochani, jestem w Zawoi, jadę tutaj za kolegą, za Markiem. Ja i on pędzimy na rowerach, na silniku SX. Lecę tutaj on-site'a, nie znam tej traski z Mosornego, tak? To się nazywa Mosorny. Jadę na rowerze, który nikt nie wie, jak się nazywa, natomiast jest to, z tego co wiem, konstrukcja ramy chińska. O, tam nie doleciałem, więc zrobiłem lekkiego manuala. Znaczy rama jest chińska, a podzespoły tego roweru oczywiście niemieckie, boszowskie. Silnik SX, bateria 400. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony tym silnikiem, bo jak wiecie, jestem fanem silników mocnych i lubię, jak mocno wspomaga. Natomiast ten silnik w trybie turbo też jedzie nieźle, daje radę, robi robotę. Tylko z tym silnikiem jest tak, że taki zwykły CX to jest lokomotywa. Przy małej kadencji idzie, przy dużej kadencji idzie, ale dostaje CX trochę zadyszki. Natomiast ten SX, taka charakterystyka roweru typowo sportowego. To znaczy trochę działa jak silnik z turbiną albo Honda Civic benzynowa bez turba. Czyli jest spoko. Oj, jest spoko pod warunkiem, że masz kadencję. I nawet czasami jak podjeżdżam, to się tak wydaje, oj, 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 nie idzie, nie idzie. A jedyne, co trzeba zrobić, kochani, to po prostu zwiększyć kadencję, wejść na obroty i silnik wtedy pięknie pomaga. Nie wiem jeszcze, czy jestem fanem Race'a czy SX-a. Wiadomo, to jest mój pierwszy podjazd, pierwszy zjazd na rowerze, którego nie znam, który ma mało skoku, zawieszenie DT Swiss 150 prawdopodobnie. Wow, to nie było mądre.
Nie znam trasy, nie kojarzyłem przeszkody. Wpakowałem się w nią, ale odciążyłem trochę rower po to, żeby delikatnie przeszło, bo opony takie wiotkie, cross country i prawdopodobnie tutaj też jest, kochani, zastosowana dętka w tym rowerze. Dziękuję Ci, Marku, żółwik. Tak. I Marek, zobaczcie, leci na... Tak, Marek z Czech, który startuje na e-bike'ach w zawodach, leci na najnowszym rowerze KTM-a w zupełnie nowej stylistyce. Rower waży tam 17 kg z groszem. Ma silnik SX, baterię 400, ładowaną od góry, łatwo wymienialną. Podoba mi się ten rower, mam nadzieję, że go dla Was niedługo przetestuję. A tutaj moja maszyna wypasiona, no name, DT Swiss, zawieśka, tarcze 200, 12, AXS, tutaj AXS, tutaj i bateria 400 wyjmowana z drugiej strony. Kierownica też ciekawa, podobna trochę do trekowskiej, piękny kształt. Było miło, mam nadzieję, że Wam się podobało.